Trwa rozbiórka mostu kolejowego nad Regalicą. Zabytkowa przeprawa lada moment zniknie, by mogła pojawić się nowa i wyższa, otwierająca ogromne możliwości dla żeglugi. Na miejscu praca wre, bo nowoczesny most ma zacząć funkcjonować już pod koniec roku. Relacja Dominiki Choroszko.
Jeszcze tylko mniej więcej miesiąc i stary most, jaki znają i widzą mieszkańcy, przejdzie do przeszłości i zniknie, a w połowie kwietnia rozpocznie się już nasuwanie nowej konstrukcji. Prace są w tym momencie bardzo skomplikowane, ale na wysokim i zaawansowanym poziomie. Tak naprawdę teraz można już śmiało powiedzieć, że rozpoczyna się półmetek prac. Nowa, wyższa przeprawa to inwestycja, która była wyczekiwana od lat i przyniesie szereg korzyści i komfortu. Między innymi otworzy porty w Szczecinie i Świnoujściu na żeglugę śródlądową. Oprócz tego zniesie ograniczenia w połączeniach kolejowych i pozwoli na skuteczniejsze akcje lodołamania. Głównym problemem do tej pory był prześwit mostu. Obecnie to nieco ponad 3 metry, a to zdecydowanie za mało, żeby mogły przypływać tędy większe barki. No i między innymi właśnie dlatego powstaje nowy most o prześwicie ponad 6 metrów.
Dla pasażerów naprawdę to jest dobra informacja do końca tego roku, czy do przedostatniego miesiąca, bo w połowie listopada planujemy już przywrócić normalny ruch kolejowy, a potem już zupełnie nowa rzeczywistość. Szybszy, bardziej komfortowy przewóz.
A po rozebranym starym moście zostanie tylko zabytkowe przęsło na pamiątkę. Jak podkreślają eksperci, to nowe rozdanie i nowe szanse. W ramach tej inwestycji przebudowana zostanie też linia kolejowa, bo przez rzekę jeżdżą pociągi pasażerskie i towarowe. Linia kolejowa dzięki temu zyska drugi tor, co usprawni ruch i zwiększy przepustowość. Wartość tej inwestycji to prawie 350 milionów złotych, ale to nie koniec, jeśli chodzi o inwestycje związane z wodą. Na Odrze powstać ma Policja Wodna. Zakłada to między innymi specjalna ustawa dotycząca rzeki. Chodzi przede wszystkim o to, aby szybko interweniować w momencie na przykład zanieczyszczania rzek. Służba będzie podlegać pod Wody Polskie, a na te cele w ustawie zapisano ponad miliard złotych. Dominika Choroszko, TVP3 Szczecin.